Okej, witam was więc wszystkich bardzo serdecznie z tej strony. Pan Parówka, jeszcze nie zaczynaj. Yy, a to jest pierwszy odcinek serii T D P cztery.
Jest.
No, to jest pierwszy odcinek serii T D P cztery i dzisiaj sobie zagramy z Sewkiem, chociaż że on nie ma kanału na YouTubie i bardzo go cisnę. I bardzo go cisnę, niestety. No tak, takie jest życie. LOL, respi się i dach. Resp się, resp się. <laughs> Tu się ruszyć nawet nie możesz. Zresp się tutaj. LOL, wiedziałem, że tu się zrespisz. Yy, myślę, że tam na początku widzieliście moje intro. Jeżeli wam się spodobało, nie zapomnijcie dać lajka za piękne intro. No nie kamp się. A, dobra, mnie to tam nie problem, żeby cię zabić. What? Zabił mnie frajer! Prze-, e, przepraszam, e, tutaj będzie cenzura. Mam nadzieję, jak mi się uda skombinować. <laughs> To w ten nar... No kurde, czemu to zebrałeś? <laughs> Zrobię narrację. Pi, zrobię. No i przepraszam z góry, że tak dawno nie nagrywałem. To się już zmieni, bo, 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 bo tak, bo tak fajnie.
Bo nie było w co grać nawet.
No właśnie. Minecraft nie działał, nie ma... Jak Minecraft nie działa, to nie ma w co grać, przyznajcie. No lol, nie tu, nie zabij mnie tym razem. Jest, dobra, dziękuję za pierwszą flagę. Dojedziemy do dziesięciu flag i myślę, że to skończymy ten o-, odcinek. Dobrze, to jeden zero dla mnie. Nie patrzcie na levele! Nie zwracajcie uwagi, że on ma tylko ósmy, a ja osiemnasty. On jest lepszy ode mnie i tak.
<laughs> No.
No nie widzicie, jak mnie ciśnie. O ja.
Podaj mi swoje.
No chyba cię bania boli. <laughs> Wiecie, yy, za niedługo ten, mam, mam takie pomysły nad... O fuck, co ty tu robisz? Mam takie pomysły nad serią taką, że będę grał z widzami, wiecie? Nie uciekaj. No z widzami po prostu, no. Jeżeli ktoś będzie chciał zagrać, to po prostu niech pisze, ale tak, niech, niech pisze i no może jeżeli... Niech się tam, nie wiem, powiem jaki ma level, jakie staty i tak dalej, jakie bronie, nie? To może z nim zagram. Ale to jest bardzo ważny level, żeby potem nie było, że ktoś płacze, nie?
Piszcie w komentarzach.
Dobrze, tak jest, jest więc dwa do zera już dla mnie. Widzicie, tak się ciśnie w T D P cztery y, nobów.
Piszcie w komentarzach ba, e, pan
Piszcie w komentarzach Seweryn to Bremu. Znaczy Arek, przepraszam.
Piszcie w komentarzach Marcel to Jacek.
<laughs>
Jacek, Jacek, to do...
Dobra, to już widzicie, że będzie trzy zero dla mnie niestety. Seweryn, weź się w garść, bo trzy zero już dla mnie.
No bo ja nie mam broni.
No a co ty masz w ręku, powiedz mi tak.
Blok.
No właśnie. To było dziwne. <laughs> I teraz taki troll tutaj się pojawi.
Lo, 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 lo.
Nie, wiecie co, chyba myślę, że do pięciu zagramy, bo nie chce mi się tak do dziesięciu teraz go jechać, bo zaraz jeszcze się popłaczę, kurde, że go tak... A, a, a. Już tam, no zobacz, na hita się mam. Ty mnie nawalasz, ja cię na hita ściągam. Już jak mi mało, a może ciebie schodzi? No, co tam Seweryn u ciebie? No lol, czemu się nie zrespiłeś tam? <laughs> Co? I cztery do zera dla mnie. Jeszcze jeden i wygrałem. Będzie Red Wins. Chociaż ja lubię bardziej niebieski. Więc, więc tak. No nie, chowaj się i tak cię zabiję. <laughs> Jaki no, to było dobre. Chowa się i... Jeszcze go zabiłem. Ty tam jesteś? Nie macie tam, jesteś tu. Ty frajerze, dada. <laughs> Dobra. Możemy już zaraz to kończyć, ponieważ już to wygrałem, bo doniosę właśnie teraz tą flagę. Niestety, Seweryn. Czy tam ci rzucę granatga?
A prześlesz mi film.
No przecież na YouTube go wstawię, to po co mam ci przesyłać? To było bez sensu, dobra. Tak więc w tym momencie wygrałem yy, ten odcinek. Co? Znaczy no w tym momencie wygrałem właśnie tą rundę.
A na następny,
Tak więc ja się z wami na, na następnej będzie coś innego, wymyślimy coś.
następny raz będziemy grali w Happy Wheels.
No nie, no jak, dobra, nara. Ja się z wami żegnam. Cześć, pa i na razie. Jeszcze na dobranoc go zabiję. Dobrze.